Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku gram w Garten of BanBan 1. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał tam na dole, żeby ten biały przycisk zamienił się na szary. A w komentarzu możecie napisać hashtag Garten of BanBan 1, a ja wylosuję pierwsze 10 komentarzy, dam im serduszko, zalajkuję i może jak napiszecie hashtag Garten of BanBan 1, to wam oczywiście i co jakiś komentarz, to wam od razu odpiszę. Tak? Przypominam, że filmy są codziennie, bo trwa wakacyjne daily z Weizme, czyli ze mną. I film jest w poniedziałek, środa i piątek o godzinie 16:30, a w wtorek, czwartek i sobota o godzinie 18:45, a w niedzielę o godzinie 9:10, a w do końca wakacji tak jest. Czy się zmieni? Oczywiście. A na drugim kanale Weizme Plus już w ten piątek o godzinie 14:30 zaczynam tam nową serię z Minecrafta, więc warto wejść z Crafting and Building Serial. A dokładnie ta seria będzie się nazywać Crafting and Building. No. Crafting and Building Mission Impossible. No bardziej to będzie się nazywać nie Crafting and Building Mission Impossible, tylko Crafting and Building Survival. No więc no, dość tego krakania. Czas grać w Garten of BanBan. No to jest Jumbo Josh. Jeszcze pamiętam w ogóle przed Garten of BanBan 8. Przypomnę sobie, jak tu wszystko jest. Ja oczywiście wczoraj na odcinku, który się pojawił o dziwo o 18:45, grałem w Poppy Playtime Chapter pierwszy, bo już jakby to oglądacie, to już jest dzień po... Jakie on kurwa lagi. Nie, nie, nie. Ciężko będzie w to grać. Oj, ciężko, ciężko.
Chcę się jak najszybciej tę grę ze sobą już. A czy wam się pojawi Garten of BanBan 2? Tak. I Garten of BanBan 2 wam się pojawi w niedzielę dopiero. Bo mam parę pomysłów na filmy. Jak właśnie znaczy w czwartek o 18:45, jak wy to oglądacie, to jest film z czego, kurwa? No właśnie z Garten of BanBan 1. A w piątek macie film z... A w piątek macie vloga, idę muszę nagrać. Bo wtedy jeszcze projekt startuje. Fajny. I tam nie będzie daily 2 dni czy miesiąc, tylko ponad 365, 360 dni? Coś w tym stylu. Dobra, znajdźmy te kilka na 6 jajek. 1, 2, 3. Ciężko mi się w to gra, Jezus Maryje Boskie. Dobra, mam piąty, znaczy czwarty już.
Piąte. Włączyć to. Upośledzony ten dron jest. Dobra, i mam już 6 jajek. To już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tu, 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 tu. No. Młotek. Wracamy się tutaj. Tak nie mam co ciekawszego nagrywać, tylko właśnie to.
Dobra, może się już będzie widzieć, jak po prostu już przejdę na tą drugą stronę. Dobra, już jestem. Nie, tak dla beki to zrobiłem. Dobra, kto tu jest? Banban jest czerwony. Bambolina jest nie żółta, nie różowa, nie niebieska, nie zielona, nie pomarańczowa, tylko biała. Jumbo Josh jest Opila Bird różowa. Captain Fiddles jest niebieski, a ten Stinger Flynn jest pomarańczowy. Gituwa. No i Opila Bird tu leci. Dobra, dron, podleć się już tutaj, żebyś był. Ja sobie trochę się odsunę jednak. I don't like this. Pa, pa, ra, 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 ra. Przywołuję tu do siebie drona.
Aha. Dobra, jak już przyjdzie mi winda, to wtedy będziemy się widzieć, bo to za długo trwa. Ja chcę jak najszybciej to skończyć nagrywać, bo chwilę, jak to ja to nagrywam, jest 18:54. Dobra, i winda już po mnie przyjechała. Otwieraj te drzwi, Boże. Idziemy. No i ciul. No, Jumbo Josh. <clears throat> I to właśnie było Garten of BanBan 1, a już w niedzielę o godzinie 9:10 pojawi wam się Garten of BanBan 2, więc wyczekujcie, a co niedzielę będę wam wrzucał Garten of BanBan aż do siódemki, chyba tak? No i cóż, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie ten kanał, tam na dole zostawcie komentarz. Hashtag Garten of BanBan 1, a jak chcecie jakiś komentarz napisać, to zostawcie hashtag Garten of BanBan 1 i napiszcie, co chcecie, a ja wybiorę 10 losowych komentarzy, dostałem ode mnie serduszko i lajka. Ja miałem Facebooka, a wakacyjne daily z Weizme się zaczyna. Elo.